Od połowy maja Przedsiębiorstwo Wodociągowo-Kanalizacyjne Legionowo realizuje na osiedlu Sobieskiego zakrojone na szeroką skalę prace związane z awaryjną naprawą sieci wodociągowej. Są one prowadzone wzdłuż ulic Husarskiej, Hetmańskiej i Czarnieckiego oraz w ciągach komunikacyjnych między blokami. Łączna długość wymienianej sieci to aż 1700 metrów.
Otrzymywaliśmy czasami sygnały, że w niektórych miejscach w tym rejonie, szczególnie w rejonie ulicy Rycerskiej, sporadycznie w rejonie ulicy Siwińskiego, Husarskiej właśnie tam pojawiały się takie drobinki żelaza. Robiliśmy badania, co może być przyczyną. No i robiliśmy też między innymi badania sieci. Okazało się, że ta sieć, która tam jest zbudowana, to jest sieć z lat 70. To jest sieć stalowa, stąd, że tak powiem, tutaj takie efekty. No i doszliśmy do wniosku, że jednak nie chcemy, żeby tutaj takie atrakcje się, że tak powiem, okresowo pojawiały. Choć tutaj jak przyznaję, że to było sporadycznie, w związku z powyższym podjęliśmy decyzję o bardzo szybkiej wymianie.
Przy okazji wymiany sieci na całkowicie nową i nowoczesną zostanie też zamieniona cała armatura. Dzięki temu w przypadku wystąpienia jakiejkolwiek awarii PWK będzie miało możliwość odłączenia tylko jednego konkretnego bloku, a nie znacznej części osiedla.
Sama ta armatura już była też bardzo, bardzo przestarzała. Mam takie tutaj nawet eksponaty <laughs> z tego rejonu. Wymieniamy to wszystko na nową armaturę. I tak jak powiedziałem, będziemy się starali to w zasadzie do końca lipca zakończyć. Te prace trwają intensywnie.
A są one prowadzone na kilku odcinkach. Wzdłuż Husarskiej między ulicami Sobieskiego i Siwińskiego zostanie wymieniona sieć FI 200 o długości 626 metrów. W ulicy Hetmańskiej na odcinku od ronda Husarska do ulicy Rycerskiej sieć FI 150 o długości 315 metrów oraz sieć FI 90 do 110 o długości 728 metrów, zlokalizowana w ciągach wewnętrznych dróg osiedlowych i w ulicy Czarnieckiego na odcinku od Husarskiej do Rycerskiej.
Wszystkie prace są wykonywane techniką bezwykopową, w związku z powyższym ogranicza się to do wykonania takich komór startowych oraz komór w miejscach, gdzie występują skrzyżowania z różnymi sieciami. Chodzi o to, żebyśmy tutaj nie uszkodzili czegokolwiek, wykonując te prace. I to jest też taka dobra informacja dla tej części Legionowa, z tego względu, że Pomimo że ona może była najnowsza w całej tej budowie, kiedy to Legionowo bardzo intensywnie się rozwijało, to jednak jak widzimy, te lata płyną i upłynęło już prawie 50 lat. Myśmy w ubiegłym roku, w drugiej połowie roku i końcówce tego roku wymienili wzdłuż ulicy Sobieskiego, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, też takie były robione wykopki, Państwo to pokazywaliście. Też wymieniliśmy prawie 2 kilometry na nową sieć razem z tymi skrzyżowaniami, prawda? Także to tutaj też były bardzo ciekawe i jednocześnie trudne prace, tak? No, musieliśmy też brać pod uwagę, że okresowo odbywały się, bo nie było koronawirusa, odbywał się handel na naszym targowisku. Ta nasza sieć właśnie była zlokalizowana w tych rejonach. Musieliśmy to uwzględnić, w związku z powyższym tutaj te prace były prowadzone tylko wtedy, kiedy właśnie tego targu nie było, ale udało nam się to wszystko szczęśliwie zrobić i teraz mam nadzieję, że tutaj też to skończymy. No i mieszkańcy będą mieli naprawdę no tutaj już całą armaturę, jak i cała sieć będzie, można powiedzieć, nowa.
Prace związane z wymianą sieci wodociągowej na osiedlu Sobieskiego mają się zakończyć jeszcze w lipcu. Dopóki będą trwały, mieszkańcy okolic ulic Hetmańskiej, Husarskiej i Czarnieckiego w trakcie zaplanowanych przełączeń będą się musieli liczyć z przerwami w dostawach wody. Będą one oczywiście poprzedzone wcześniejszymi informacjami umieszczonymi zarówno na stronie internetowej PWK Legionowo, jak i rozwieszonymi na klatkach schodowych poszczególnych bloków.